Witamy serdecznie ze studia magazynu futbolowej Ligi Szóstek F L S Weekend. Witamy w Lidze C cztery. Zobaczmy na zestaw par oraz wyniki. W tym tygodniu cztery mecze tej ligi. Restauracja Magillo, Husaria Kraków, Finezyjni Elektrolux, Husaria Paragon i Etanol Restauracja Magillo. Pierwszy mecz z dwóch restauracji Magillo z Husarią Kraków, no i przegrany tym samym Husaria zbliżała się do trzeciego miejsca.
No tak, Husaria zbliżała się do trzeciego, trzeciego miejsca, chcąc y, mieć przed ostatnim meczem z Paragonem y, przewagę punktową, no to nie mogła sobie pozwolić na stratę y, tutaj y, jakiegokolwiek punktu, no i swoje zadanie wykonała, mimo że w tym meczu jeszcze, jeszcze by, były też y, pewne problemy kadrowe, skład nie był zbyt liczny, to ostatecznie udało się zwycięstwo odnieść. Magillo walczyło, powalczyło, strzeliło trzy bramki, ale nie było w stanie, nie było w stanie punktów w tym meczu zdobyć. Przegrało, choć no, w, w tym sezonie przegrywało już wyżej, więc też ten wynik nie był jakąś wielką porażką Magillo.
Natomiast jak zobaczymy pod koniec, e, jednak e, chyba z chmurami kończyli, kończyli sezon. Finezyjni wygrywają z Elektroluxem dziewięć do jednego, no i no ten mecz i, i ta różnica bramkowa chyba pokazuje, że pomiędzy pierwszym a drugim zespołem, że Finezyjni byli najlepsi w tym sezonie.
Znaczy zdecydowanie byli najlepsi, natomiast myślę, że yy, różnicę oddaje między tymi drużynami nie tyle ten wynik tego meczu, co może bardziej pierwszego, bo tam te składy były optymalne i yy, wtedy Finezyjni wygrali, można powiedzieć, że z rywalem w pełni zmotywowanym, w, w pełni sił kadrowych, że tak powiem. Natomiast no tutaj grał tylko jeden z braci Iwachów. Skład też mocno dosyć osłabiony, nie było podstawowego bramkarza Elektroluxa, więc no, wynik mógł być tak naprawdę jeden. No, także Finezyjni mieli w, w skład, można powiedzieć, optymalny, nie grał tylko bramkarz Ulman, ale, ale on nawet zresztą rezerwowy bramkarz nie miał zbyt wiele, wiele pracy. Zdecydowane zwycięstwo finezyjnych, podsumowanie, dobre podsumowanie udanego sezonu tej drużyny.
Husaria Kraków, no to był ten najważniejszy mecz, grała z F C Paragon, wygrała cztery do dwóch i tym samym zajęła trzecie miejsce.
No tak, wygrała cztery do dwóch mecz, w którym było sporo nerwowych sytuacji. Na to zresztą zapowiadał się już po pierwszym meczu, gdzie też było podobnie. Tak i tutaj kilka razy zawodnicy nie odpuszczali. Tu nawet nie chodzi o jakieś pojedynki na boisku yy, piłkarskie, ale także słowne, bo wiadomo, że nogi nikt nie cofnie, ale czasami może warto odpuścić sobie pewne komentarze, docinki w stosunku do rywala, bo to trochę podgrzało atmosferę. Z obu stron takie, takie komentarze były, także to na pewno na minus, natomiast na plus postawa Husarii Bo była w tym meczu zdecydowanie lepsza, choć Paragon miał kilka, kilka swoich minut w tym meczu, doprowadził do stanu dwa dwa, no ale szybko, szybko, szybko bramkę trzecią stracił. Kto wie, jakby się potoczyło, gdyby troszkę dłużej ten remis się utrzymał, czy przypadkiem Paragon nie, nie byłby w stanie zadać zwycięskiego ciosu. Tak się nie udało, to się, tak się nie stało i Husaria z medalem brązowym.
No i mówiłem o, o tym, że restauracja Magilo może kończyć sezon udanie, wygrała siedem do pięciu z Etanolem.
No tak, ten mecz z Husarią pokazał, że, że z formą nie musi być Magilo tak się źle. Do tego Etanol ostatnio dołował wyraźnie, więc przed Magilo otwierała się szansa na punkty. Może nieznacznym faworytem był Etanol, ale jednak ja się spodziewałem jakiejś zdobyczy Magilo. Tutaj chyba typowałem nawet remis, skończyło się zwycięstwem restauracji. No do, remis był do przerwy, no ale po przerwie Magilo odskoczyło na dystans trzech goli. W pierwszej połowie uciekało, ale Etanol gonił za każdym razem skutecznie. W drugiej połowie już, już Etanol dopiero, już bramek nie strzelił, dopiero w końcówce, w końcówce meczu ustalił wynik na pięć do siedmiu.
Zobaczmy w takim razie na, na ostateczną tabelę Ligi C cztery. Na pierwszym miejscu mistrzem futbolowej Ligi Szóstek Ligi C cztery zostają Finezyjni, trzydzieści dwa punkty. Na drugim miejscu G S S C Elektrolux dwadzieścia pięć punktów i na trzecim Husaria Kraków dwadzieścia cztery punkty, a na ostatnim miejscu C F Fast. Zobaczmy na mm, szóstkę ostatniego tygodnia ligi. A graczem tygodnia zostaje
Grzegorz Bujak, zawodnik, napastnik restauracji Magilo. W tym tygodniu w dobrej formie, zarówno w meczu z Husarią, jak i przede wszystkim w meczu z Etanolem. Jego postawa przypadła mi do gustu, bardzo skuteczny napastnik. No i najjaśniejsza też postać chyba całego sezonu. Jeśli mówimy o Magilo, no to on chyba najrówniej się prezentował. No i w tym ostatnim tygodniu też na, na, pod względem innych zawodników, no to też, też się wyróżnił.
Dziękuję serdecznie, to wszystko z Ligi C cztery.